Cześć wszystkim, z tej strony Aleksandra, witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na dwunastogodzinny test trwałości podkładu Maybelline Super Stay Lumi Matte. Czy Wy też czujecie się dosłownie z każdej strony zasypani reklamą tego podkładu? Ja go widzę i w internecie, i wszędzie na mieście. Jest po prostu masa plakatów, na każdym przystanku autobusowym widzę ten podkład. Byłam go mega ciekawa i od dłuższego czasu chodził mi po głowie, także stwierdziłam, że fajnie będzie tutaj na kanale zrobić taki długi test, dosłownie całodniowy. Ciekawa jestem, jak w Waszych Rossmannach przedstawia się sytuacja z kolorami, bo akurat w tym najbliżej mnie nie było zbyt dużego wyboru. Były raptem cztery odcienie, także jestem ciekawa, czy udało mi się wstrzelić z kolorem. Ja wybrałam numer sto osiemnaście. Zawsze warto wstrząsnąć podkład przed użyciem i po tym wstrząśnięciu słychać, jakby on był bardzo płynny, bo dosłownie tak lekko bulgocze w środku, a większość podkładów, które w ostatnim czasie testowałam, były raczej takie gęste, bardziej zwartą miały strukturę, także tym bardziej jestem ciekawa, bo podobno tutaj można budować krycie. I rzeczywiście widać, jak on ścieka po dłoni, także jeżeli chodzi o konsystencję, to ona jest taka dosyć mocno płynna. Na stronie Rossmanna jest napisane, że to jest produkt bezzapachowy, ale kiedy go wącham, to moim zdaniem on delikatny zapach ma, ale to jest raczej taki zapach typowo kosmetyczny, aniżeli jakaś taka substancja zapachowa, która ma go upiększyć. Czy to jest perfect match z kolorem? Stacjonarnie w Rossmannie najbliżej mnie ten numer sto osiemnaście był najciemniejszy, natomiast przed chwilą sprawdziłam, że na stronie jeszcze jest dostępny numer sto dwadzieścia osiem, który już na zdjęciu wydaje się być sporo ciemniejszy, ale jednocześnie bardzo pomarańczowy. Na początku wycisnęłam sobie na rękę dwie pompki tego podkładu, bo pierwsza zawsze jest niepełna, także to były takie dwa wciśnięcia, ale ta pierwsza to było takie trzy czwarte pompki powiedzmy. No i nie zużyłam jeszcze całości, tak naprawdę jeszcze całkiem sporo mi tutaj zostało, a już na ten moment twarz jest ładnie ujednolicona, jeżeli chodzi o kolor, ale zużyję teraz tą resztkę jeszcze na buzi, żeby zobaczyć, czy można sobie zbudować krycie. Bo na ten moment jeszcze przed dołożeniem uznałabym ten podkład za półkryjący. Z jednej strony właśnie koloryt skóry jest ujednolicony, ale z drugiej strony gdzieniegdzie widzę, że coś mi delikatnie prześwituje i też taka różowość skóry moja naturalna jest tutaj dosyć mocno jeszcze zauważalna, także właśnie sprawdzę, czy da się to przykryć mocniej. Dołożyłam jedną warstwę tego podkładu tutaj na lewy policzek, na prawym nadal mam tylko tą pierwszą i jeżeli chodzi o różnicę, to na żywo ona jest zauważalna. Po tej stronie bardziej mi przebija właśnie to zaróżowienie skóry, a po tej wszystko jest jeszcze mocniej ujednolicone. Ja obecnie nie mam jakichś większych niedoskonałości, po których jeszcze lepiej można byłoby stwierdzić krycie tego podkładu, ale odpukać oby tak zostało jak najdłużej. Kiedy nakładałam podkład w przestrzeń nad brwiami, to miałam wrażenie, że on zoksydował dosłownie w ciągu kilku minut. Także zrobiłam tutaj swatch i za chwilę sprawdzimy, jak będzie się prezentował podkład na świeżo nałożony obok.
Możecie zobaczyć różnicę, po tej stronie mamy ten zastygnięty, a po tej świeżo nałożony. I tak naprawdę ta różnica optyczna w kolorze wynika bardziej z tego, że po prostu ta strona już zastygła i jest matowa, a ta świetlista, więc wygląda po prostu przez to trochę inaczej, ale jeżeli chodzi o kolor, to to jest praktycznie to samo. Zmyłam ten świeży swatch, ale zostawiłam jeszcze ten zastygnięty, żebyśmy wspólnie mogli sprawdzić, jak z zastyganiem, no bo skoro producent obiecuje nam trzydzieści godzin trwałości, to to powinno się utrzymać naprawdę nieźle i w takim razie powinno być zastygające, także zobaczmy teraz wspólnie. Ewidentnie widać, że on nie jest w pełni zastygający, nie zostaje tak zupełnie w miejscu, ale z drugiej strony też jednak czuć, że właśnie trochę tego zastygania w sobie ma i trochę w tym miejscu zostaje, także myślę, że kiedy będzie zasetowany dodatkowo pudrem, to będzie to na pewno bardziej trwałe. Jeżeli zostawilibyśmy to tak, to myślę, że jednak byłby w stanie bardziej wejść w linię, a że ja mam tłustą skórę, no to wiadomo, ja pudru muszę użyć, także teraz dokończę makijaż. Korektor dokładam sobie w standardowe miejsca, żeby właśnie za bardzo tego podkładu nie przykryć, bo jednak on tutaj gra pierwszą rolę w tym filmie. Także tak naprawdę korektor głównie ląduje tutaj pod oczami, minimalnie między brwiami, bo ja tutaj zawsze nakładam i odrobinkę, dosłownie kropkę nałożę jeszcze na brodę. Pudrując teraz ten podkład, naszła mnie taka refleksja, że gdyby ktoś zapytał mnie wcześniej, jakiego efektu spodziewam się po dopisku do podkładu lumi matte, to to jest o tyle ciężkie pytanie, że lumi, czyli świetlistość, nie łączy się tak naprawdę za bardzo z matem. I tak jak ja na razie zapudrowałam sobie tylko tutaj policzki, nos i brodę, ale nie zapudrowałam w ogóle jeszcze czoła, to szczerze mówiąc ja tego lumi matu tutaj nie widzę, bo to odbicie światła jest na tyle minimalne, że raczej określiłabym ten podkład jako stricte matowy. Ale oczywiście być może ta świetlistość wyjdzie nam z czasem, także jeszcze to sprawdzimy. Ja dzisiaj akurat planuję spędzić dużo czasu na powietrzu, bo zapowiada się bardzo ładna, słoneczna pogoda, ale nie przesadny upał, także idealnie. I planowałam jechać na piknik do parku, także jeszcze stamtąd postaram się nagrać dla Was przebitkę.
Makijaż skończony. Dzisiaj taki raczej basic, nic szalonego, typowy makijaż na piknik do parku. Przyjrzałam się sobie przed chwilą z bliska i na ten moment podkład wygląda bardzo ładnie. Bez problemu połączył się zarówno z korektorem, jak i z pudrem, tak samo z bronzerem czy różem, nic tutaj się dziwnego nie zadziało. Także traktujemy ten moment jako godzinę zero. Co prawda jest dwunasta czterdzieści siedem, ale ja ten podkład nakładałam mniej więcej o dwunastej, także od tego momentu liczymy. Zatem widzimy się na pewno o północy, ale tak jak mówiłam wcześniej, zrobię Wam jeszcze update w ciągu dnia, żebyśmy mogli sprawdzić, jak z utrzymaniem po kilku godzinach.
Hello, pozdrawiam Was z parku, robię szybki update z pikniku. Mamy obecnie dokładnie godzinę siedemnastą czterdzieści pięć, także podkład na twarzy jest już prawie sześć godzin. Specjalnie zabrałam ze sobą do parku lusterko z Kalejdosa, żeby móc się temu przyjrzeć dokładnie. Nie jest to standardowe akcesorium, które ze sobą noszę, ale dzisiaj zrobiłam wyjątek. I jeśli chodzi o utrzymanie tego podkładu, to jestem z niego jak na ten moment bardzo zadowolona. On się ani nigdzie nie odbił, ani nie rozmazał, ale przede wszystkim też nie pozbierał się w liniach, to jest takie dosyć newralgiczne za każdym razem, a tutaj właśnie nic takiego nie występuje. W liniach uśmiechu wygląda bardzo ładnie, tutaj właśnie nie ma totalnie nic, także pod tym względem też dla mnie jest super. Jedyna kwestia, która pozostaje pod znakiem zapytania, to jest ten lumi matte, dlatego że moim zdaniem jak na sześć godzin jest to już dosyć mocno wyświecony podkład. Co prawda tutaj akurat jestem w pełnym słońcu, także to też wiadomo, że zawsze podbija ten efekt, ale rzeczywiście ani czoło, ani policzki już zdecydowanie nie są matowe. Także trzymajmy kciuki, żeby za kilka godzin nadal wyglądało to tak samo dobrze i widzimy się o północy.
Tap, tap, tap.
Hello, wpadłam do jeszcze jednej miejscówki, którą bardzo lubię, żeby napić się kawy i stwierdziłam, że to będzie idealny moment na to, żeby zrobić jeszcze jeden mały update przed ostatecznym podsumowaniem, bo akurat mamy godzinę dwudziestą dziesięć, także od momentu nałożenia podkładu na twarz minęło osiem godzin. Wydaje mi się, że dla wielu osób akurat osiem godzin to jest ten czas, który ma największe znaczenie, bo to jest zwykle taki ustandaryzowany czas, który spędza się w pracy i chcemy, żeby przez te minimum osiem godzin podkład wyglądał dobrze. Druga istotna kwestia jest taka, że dosłownie kilka minut temu zaszło słońce I też kiedy słońce nie pada bezpośrednio na twarz, no to wiadomo, że podkład od razu wygląda zupełnie inaczej. I mimo że ta lampa tutaj z tej strony daje dużo takiego pomarańczowego światła, to ja się przyjrzałam też w takim świetle już po prostu zachodzącego słońca na zewnątrz, jak wygląda ten podkład. I szczerze Wam przyznam, że teraz, po tych właśnie ośmiu godzinach, ale kiedy już słońce bezpośrednio mi na buzię nie pada, to to wygląda tak pięknie, że naprawdę ja jestem pod dużym wrażeniem. I wiem, że przez to przekłamane tutaj światło musicie mi po prostu uwierzyć na słowo, ale będziecie w stanie jeszcze to zobaczyć w studiu za te cztery godziny. Natomiast w tej chwili dla mnie to wygląda po prostu nieskazitelnie, a poziom wyświecenia przy takim właśnie przygaszonym świetle jest piękny. On jest taki bardzo zdrowy, tutaj nie ma mowy o żadnym takim przesadnym świeceniu, jakimś takim, które już sprawia dyskomfort i trochę zakłopotanie, tylko właśnie to wygląda po prostu bardzo zdrowo i bardzo równomiernie. I też to, co jest mega ważne, to że właśnie tutaj nadal w liniach uśmiechu nie zebrało się kompletnie nic. Także ja jestem naprawdę bardzo dobrej myśli. Jestem bardzo też ciekawa, jak po dwunastu godzinach ten podkład będzie się prezentował, bo ja myślę, że on ma ogromny potencjał, żeby stać się jednym z ulubieńców. By the way, czy wy też macie takie wrażenie, że tylko w Polsce ludzie tak bardzo czepiają się picia cappuccino po dwunastej? Wszyscy mówią, że mm, tak mówią Włosi, ale ja we Włoszech ani razu tego nie słyszałam, a w Polsce po prostu milion razy. Także pijcie sobie kawę, o której chcecie. Także ja dopijam moją kawę i widzimy się za cztery godziny. Witajcie ponownie, jest dwadzieścia po północy, także oficjalnie podkład był na twarzy pełne dwanaście godzin. To, co jako pierwsze rzuca się w oczy, to jest wyświecenie, które jest tutaj dosyć mocne. I tak naprawdę ta świetlistość obejmuje równomiernie całą twarz, bo zarówno świeci się tutaj cała strefa T, ale również na policzkach widać już taki delikatny blask. O dziwo jednak nawet po tylu godzinach cały czas ten podkład kompletnie nie pozbierał się w liniach i to jest dla mnie duże zaskoczenie, szczególnie że przed chwilą jadłam kolację, wiem, dosyć późno, i naprawdę to był taki pełny, wielki posiłek, który jadłam z pełnymi, otwartymi ustami, więc tutaj tej mimiki było dużo, a nadal to wygląda bez skazy. Utrzymanie na reszcie twarzy też jest bardzo dobre, aczkolwiek tutaj warto pamiętać o tym, że ja nie dotykam twarzy. To jest moja taka kategoryczna zasada, jeżeli chodzi o makijaż i Wam też to polecam. Jeżeli macie problemy z trwałością, to zastanówcie się nad tym, czy przypadkiem nie macie właśnie takiego Nawyku do dotykania, do opierania na przykład o dłonie, bo ja kompletnie nigdy nie dotykam sobie właśnie całej dosłownie buzi, także jedyny ubytek, który widzę, taki minimalny w tym podkładzie, jest tutaj na policzku. Mam wrażenie, że tutaj już to delikatnie prześwituje i tutaj właśnie mam takie bardziej zaróżowione miejsce. I to może być wynikiem tego, że akurat blisko parku spotkałam moich dwóch kolegów, witałam się z nimi buziakiem, później trochę gadaliśmy, a potem kiedy się żegnaliśmy, znowu daliśmy sobie buziaka, także cztery razy miałam dotkniętą tutaj twarz do innej twarzy i myślę, że to mogło być przyczyną tego, że tutaj delikatnie ten podkład jest odbity. I myślę też, że ta teza jest o tyle słuszna, że po tej stronie podkład nadal wygląda na nienaruszony. Tutaj nie mam żadnego ubytku na całym policzku, także myślę, że właśnie to raczej przez to. Moim zdaniem ten podkład najlepiej wyglądał tak mniej więcej do dziewiątej godziny. Wtedy zresztą najbardziej pasowała do niego ta nazwa lumi matte, bo jeszcze odrobinę tej matowości zachowywał, ale już właśnie był po tej Lumi stronie. Z kolei około dziesiątej godziny noszenia już dosłownie miałam uczucie na twarzy takiej tłustości i to się tylko pogłębiało z każdą kolejną godziną. Myślę, że osoby z tłustą cerą będą dokładnie wiedziały, o co mi chodzi, kiedy już po prostu takie macie wrażenie, że jednak zaczynacie tak czuć ten podkład na twarzy. Ja już w tym momencie właśnie tak się czuję i szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, aż go zmyję. Nie zmienia to jednak faktu, że jak na podkład noszony dwanaście godzin bez żadnej najmniejszej poprawki, to moim zdaniem efekt końcowy jest bardzo zadowalający. Kwestia tego wyświecenia uważam, że jest też trochę indywidualna, bo dla jednych taka świetlistość skóry będzie akceptowalna, a dla innych już dawno nie. Ale po pierwsze warto pamiętać o tym, że nie każdy ma tłustą skórę. Dla tych z Was, którzy mają skórę bardziej w stronę normalnej lub suchej, myślę, że będziecie jeszcze bardziej z tego podkładu zadowoleni. A z kolei jeżeli macie skórę tłustą, to też nie musicie nosić takiego makijażu bez żadnych poprawek. W trakcie dnia możecie użyć bibułek matujących, żeby to odbić, albo ewentualnie ponownie delikatnie się przypudrować i wtedy zachowacie sobie jeszcze bardziej w świeżej wersji ten makijaż. Na pewno nie będzie wyglądał aż tak świecąco po całym dniu. Dla mnie osobiście taka wersja to już jest trochę too much, ale z drugiej strony wiem, że gdyby to nie był test podkładu, no to właśnie tą poprawkę chociaż jedną w ciągu dnia bym zrobiła i wtedy bez problemu mogłabym go rzeczywiście te dwanaście godzin nosić. Jedyne, czego żałuję, to że nie wybrałam jaśniejszego koloru, bo dzisiaj do ostatniej chwili w Rossmannie wahałam się między dwoma odcieniami i ostatecznie wybrałam ten jaśniejszy, kupiłam go i wyszłam z nim, ale kiedy zobaczyłam go w świetle słonecznym, to wydawał mi się nagle jakiś taki mega jasny, więc wróciłam do Rossmanna po tych trzydziestu sekundach dosłownie i poprosiłam o wymianę na ten ciemniejszy odcień. No ale moim zdaniem ta sto osiemnastka Jednak jest odrobinkę za ciemna. I szczególnie widziałam to właśnie dzisiaj w ciągu dnia w parku, kiedy świeciło takie ostre słońce, że on tutaj, gdzie sobie go przeciągnęłam na szyję, delikatnie się jednak odcinał. Także nie pozostaje mi nic innego, jak polecieć do jakiegoś ciepłego kraju i wrócić z piękną opalenizną i wtedy to się lepiej zrówna. Jeśli chodzi jednak o całokształt wyglądu, noszenia i utrzymania, to mogę Wam polecić ten podkład z czystym sumieniem. Tymczasem w dzisiejszym filmie to już wszystko. Życzę Wam wspaniałej majówki, przepięknego czasu, idealnej pogody. Bawcie się dobrze, a my widzimy się już za tydzień w następnym filmie. Bye!